Cześć. <clears throat> Chciałybyśmy ofiarować tą modlitwę za Agnieszkę, która ma nowotwór i stan się pogorszył ostatnio. Prosimy Cię, Matko Najświętsza, miej ją w swojej opiece. I prosimy również, żebyśmy jeszcze głębiej poznali gorące pragnienie Boga, który chce być blisko nas, aby dawać nam miłość. W aklamacji dzisiaj brzmi słowo, że Jezus Chrystus jest bogaty, a dla nas stał się ubogi, aby nas ubogacić swoim ubóstwem. Maryjo, dziękujemy, że zgodziłaś się być Matką Boga i sprawiłaś, że Jezus porzucił niebo, aby zamieszkać z nami. Pozwól nam porzucić dla Boga to, co On chce i niech nic nas od Niego nie oddziela. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. <laughs> Dziękujemy bardzo, że jesteście, że piszecie w komentarzach.
Amen. Dziękuję.
<laughs> Bardzo się z tego cieszymy.
Chciałobyśmy, żeby było nas jeszcze więcej, więc jeżeli możecie, to zostawcie lajka albo subskrypcję i jeszcze raz dziękujemy za komentarze, bo to nas bardzo wspiera i bardzo nas cieszy, <laughs> że jesteście, że to jest jakaś forma interakcji i kontaktu między nami. No i życzymy Wam udanego weekendu, żeby słońce wyszło, żebyśmy odpoczęli i do usłyszenia już w poniedziałek.
Cześć, do poniedziałku, do 12:00.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa, pa.